Witam Was serdecznie, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku nagrywam dla Was prognostyk meczu pomiędzy Lechią Gdańsk a Jagiellonią Białystok. Mecz ten odbędzie się 30 stycznia 2021 roku o godzinie 17:30. Teraz już Was serdecznie zapraszam do oglądania i śledzenia tego materiału, jak i rzeczywistego spotkania 30 stycznia. Która z drużyn dzisiaj będzie górą, przekonamy się za kilkanaście minut. A teraz już przenosimy się do Gdańska. Tam, gdzie ten mecz będzie się odbywał. Piękny stadion Lechii Gdańsk już przygotowany wieczorową porą. Lechia Gdańsk podejmuje Jagiellonię Białystok. Sędziowie już wychodzą na murawę z obydwiema jedenastkami. Sędzia główny właśnie podjął piłkę. Sektor kibiców z Gdańska liczących na zwycięstwo Lechii Gdańsk oczywiście. I mamy tabelę Ekstraklasy. Siódme miejsce zajmuje Jagiellonia Białystok, natomiast dziewiąte miejsce Lechia Gdańsk. Dwa oczka niżej gospodarze znajdują się od gości. Czy to sugeruje przewagę? Nie wiadomo, zobaczymy. A teraz w czarnych trykotach Jagiellonia Białystok i w biało-zielonych gospodarze, czyli Lechia Gdańsk, skład Lechii Gdańsk, Kuciak, Fila, Nalepa, Kopacz, Pietrzak, Konrado, Kałuziński, Hańdary, Kubicki, Sajew i Paixão, który jest kapitanem zespołu gospodarzy. Nie mogło zabraknąć również przywitania z drużyną gości. I mamy skład Jagiellonii Białystok. Pulić, Immas, Mystkowski, Romanczuk, Pospisil, Prikryl, Olszewski, Runie, Tiru, Wdowiak i Steinbors. Łotysza pamiętamy z meczu z Polską, w którym to Łotwa przegrała 2-0. Mobilizacja drużyny gości. To dzisiaj wyniesie 3 punkty. Przekonamy się za kilkanaście minut, dosłownie po meczu, a za chwileczkę rozpoczęcie tego starcia. Rozpoczyna Flavio Paixão. Flavio Paixão. Rozpoczęcie tego spotkania. Już właśnie pierwsze kopnięcie oddane przez zawodników Lechii Gdańsk. Hańdaryn. Kubicki. Hańdaryn. Prostowane podanie do Fili. Fila. Fila prawym skrzydłem. Fila. Ten znowu do Sajefa. Sajew do środka pola. Sajew stracił piłkę. Stracił kontrolę nad nią. Pospisil. Pulić.
Imaz. Imaz pięknie. Wolne pole, ale na szczęście się nic tutaj nie dzieje. Kuciak miał prawo być zestresowany, no ale się nic nie stało. Mamy prezentację Pulicia, który strzelił hat-tricka w ostatnim spotkaniu. Kuciak rozpoczyna tymczasem od własnej szesnastki. Nalepa. Filam. Kubicki. Do Sajewa. Sajew do Paixão. Do Flavio Paixão. Teraz przejęcie do Pospisila. Imaz. Pulić. Do Pospisila. Pospisil. Przejęcie piłki przez zawodników Lechii Gdańsk. Hajdari, Hajdari. Hajdari do Flavio, do Sajewa. Sajew niestety nie dobiegł do tej piłki i piłka w rękach Steinborsa. Steinbors wykopuje tą piłkę jak najdalej od własnej bramki. Kubicki. Kopacz. Kubicki. Niestety przejęcie przez zawodników Jagiellonii Białystok. Pulić i Mas. Imaz. Co zrobi Imaz? Podanie do kolegi. Jest strzał na bramkę, ale na szczęście niecelny. Kuciak miał się czego bać. To był Pospisil oddający ten strzał. Nalepa. Kopacz. Sajew. Jeszcze Kopacz. Ponownie Sajew. Sajew do Hajdari. Hajdari. Do Hajdariego. Hajdari. Tutaj od Sajewa do Fili. Kubicki. Kubicki stracił piłkę na rzecz Pospisila z Jagiellonii Białystok. Olszewski. Prikryl. Imaz. Pulić. Przerzucenie do boku i do Prikryla. Pulić do Prikryla. Prikryl. Co zrobią zawodnicy z Gdańska? No i tutaj Romanczuk prawie że strzelił, no ale Lechia miała troszeczkę szczęścia, bo chybiony strzał Romanczuka. Nie trafił Romanczuk na szczęście do bramki. Rozpocznie z piątki Kuciak. Kuciak do Nalepy, Nalepa, Kopacz.
Kałuziński prostopadłym podaniem do Kubickiego, Kubicki do Paixão, ten do środka pola, no ale gdzie? Chciał podać do Sajefa, ale niestety mu się to nie udało i Mas tymczasem. I Mas przerzucenie do Wdowiaka, ale przyjęcie przez zawodników Lechii Gdańsk i Nalepa. Kopacz. Nalepa. Kubicki. Hańdariem. Do Paixão. Flavio Paixão. Flavio Paixão. Flavio Paixão strzela tę bramkę. Ależ piękny strzał. Teraz bez problemu pokonuje Flavio Paixão Steinborsa. Gracz z numerem 28 pokonuje Steinborsa. Jest to Flavio Paixão. A bramka padła w minucie 27. 1-0 od 27 minucie w Gdańsku prowadzi Lechia Gdańsk. Teraz Jagiellonia. Romanczuk, kapitan zespołu. Czy on weźmie odpowiedzialność na barki? Zobaczymy. Wdowiak do Romanczuka. Ten znowu do Wdowiaka. Ten do Mystkowskiego. Mystkowski do Imasa. Ten do Pulicia. Pulić, cały czas Pulić. Prikryl. Prikryl, dośrodkowanie tej piłki, ale na szczęście się nic nie stało, bo wybicie przez zawodników Lechii Gdańsk. Sajew. Sajew przewrócił się. Faulowany od rzutu wolnego Lechia. Kopacz. Nalepa. Kopacz. Sajew. Sajew. Jeszcze Sajew do Paixão. Ale znowuż jest przewrotka Sajefa. I teraz przejęcie przez zawodników Jagiellonii Białystok. Pospisil. Imaz. Środek pola mocno eksploatowany. Prikryl. Kopacz. Nalepa teraz z piłką przy nodze. Kubicki. Hajdari. Hajdari prawym skrzydłem. Hajdari nie może znaleźć kolegi, więc wycofuje podanie. Sajew. No ale cały czas piłka w posiadaniu Lechii Gdańsk. Kałuziński. Imaz Romanczuk. Imaz Pulić. Pulić sam w środku pola przeciwko zawodnikom Lechii Gdańsk. Romanczuk.
Ten do Imasa, Imas do Pospisila, Pospisil na lewą stronę do kolegi z drużyny. No ale przejęcie przez zawodników Lechii Gdańsk. Widać, że Saif ma tutaj kontuzję, więc Piotr Stokowiec musi już przygotować zmianę. Bardzo wcześnie dosyć. W miejsce Sajefa wejdzie Maciej Gajos, zakupiony z Lecha Poznań. Kontuzjowany Sajef za chwileczkę w najbliższej przerwie opuści boisko, w jego miejsce Maciej Gajos się zamelduje na płycie boiska, ale teraz groźna akcja ze strony Jagiellonii Białystok i jeszcze Lechia Gdańsk już teraz. Cały czas Sajew jeszcze prosto podanie do Kałuzińskiego. Kałuziński stracił tę piłkę na rzecz Jagiellonii i Mas. Pulić. Pulić. I właśnie mówi. I właśnie za chwileczkę będzie zmiana w barwach, w drużynie o barwach biało-zielonych. Doliczony czas gry, minuta za chwileczkę upłynie, za chwileczkę powinniśmy usłyszeć gwizdek, tylko jeszcze się dokona zmiana. Zejdą zawodnicy za chwileczkę do szatni, będą mogli 15 minut odpocząć, ale zanim to jeszcze rzut rożny dla Jagiellonii Białystok, który wykona zawodnik z numerem, który zawodnik wykonał tuż przed przerwą. No, emocjonujący pojedynek. Flavio Paixão zaliczył jedyną bramkę w tym spotkaniu. To on jest jedynym strzelcem jak do tej pory. Bramka padła w 27 minucie. Zobaczymy, jak druga połowa będzie przebiegała. No i niestety ta przedwczesna zmiana Sajefa i Gajosa, ale gdyby nie kontuzja, to Gajos by się jeszcze na boisku nie zameldował. Rozpocznie Jagiellonia Białystok drugą połowę. Kałuziński, teraz Romanczuk jeszcze. Romanczuk do Mystkowskiego. Prykryl, Olszewski. Pospisil. Pulić. Cały czas Pulić. Jeszcze Pulić, przerzucenie do boku. Do Mystkowskiego konkretnie. Mystkowski na klatę podał od razu zawodnikowi Lechii Gdańsk. Teraz jeszcze Lechia, ale przejęcie przez zawodników Jagiellonii Białystok. Jagiellonia w natarciu, co zrobi Pulić? Pulić do Mystkowskiego.
Ten do Imasa, kolega z drużyny. I teraz świetne dośrodkowanie, ale Kuciak bez problemu wychwytuje. Ależ teraz błąd Kuciaka i główka. Mogło to się skończyć bardzo tragicznie. Mamy powtórkę tej główki. No ależ tutaj po błędzie Rusjana Kuciaka. No, mogłoby być 1-1, ale na szczęście tak się nie dzieje. Rozpoczyna od własnej szesnastki Kuciak. Mocnym wznowieniem teraz do Nalepy, do Kopacza. Nalepa. Kałuziński. Kałuziński, błędne prostopadłe podanie i Pospisil. I Mas do Pulicia. Pulić! Ależ teraz fenomenalnie po strzale Pulicia zachował się Kuciak. Macie jeszcze raz powtórkę tej obrony. Teraz na monitorach jeszcze rzut rożny, czyli nie koniec zagrożenia. Wykonywać go będzie zawodnik Jagiellonii Białystok. Teraz Pospisil jeszcze wykonuje rzut rożny Ćwikril za Mystkowskiego. Ależ teraz tymczasem zagrożenie po stronie Jagiellonii na bramkę Lechii. Jagiellonia cały czas w natarciu. Może to być bardzo niebezpieczne. Jeszcze jeden rzut rożny wykonany przez Pospisila. Cały czas Pospisil mocno, bardzo mocno, dwa rzuty rożne mocno wykonane. No ale na szczęście nic tutaj się nie stało. Cierych, który zameldował się przed momentem na boisku. Znowu Cierych. No ale się tutaj nic nie zadziało. Na szczęście dla zawodników Lechii Gdańsk. I rozpocznie z piątki Rusjan Kuciak. Nalepa. Kopacz. Kopacz, strata tej piłki, ale odzyskanie jej. Niestety błędne podanie do Handariego. Handari nie doszedł do tego podania. Pulić. Pulić tymczasem. Pulić! Strzał na bramkę Kuciaka, ale on nie musiał się niczym przejmować teraz. Kuciak rozpoczyna kolejny raz w tym meczu z piątki. Kopacz. Numer 5. Kałuziński do kolegi, do Konrado. Konrado. Dośrodkowanie i jest obrona Steinborsa. Po strzale zawodnika Lechii Gdańsk. Ależ tu pięknie zrobił, ale jeszcze jest rzut rożny wykonany pośrednio. Wykonywać go będzie Pietrzak.
Do Hajdariego, Hajdari. Teraz strata piłki na rzecz Jagiellonii Białystok. Cierych, Imaz. Cierych do Imasa. Imaz, puste pole przed bramką Lechii Gdańsk. Lechia Gdańsk remisuje z Jagiellonią Białystok 1-1 po strzale Imasa. No szkoda, szkoda tej straconej bramki. Ale stracona bramka jest w 69 minucie. No szkoda, szkoda naprawdę tej straconej bramki, która padła w 69 minucie. No bo Lechia, powiedzmy sobie szczerze, mogła już prowadzić, a tymczasem sprawa jeszcze nadal otwarta. Konrado. Kubicki. Nalepa. Kopacz. Do Kałuzińskiego. Kałuziński prostopadłym podaniem do Konrado. Konrado, ale już widział, że tutaj nic nie wskóra, więc do góry ta piłka poszła, powędrowała Kubicki. Spokojnie teraz Kopacz do Kubickiego, szukamy dziury. Szukają gdańszczanie dziury, tak aby zagrozić bramce Jagiellonii. Kałuziński. Gajos. Maciej Gajos. Romanczuk, kapitan drużyny, ale przejęcie przez zawodników Lechii Gdańsk. Kopacz. Kałuziński. Przejęcie przez Jagiellonię. Pospisil. Olszewski. Przerzucenie do Romanczuka na środek pola. Romanczuk numer 6. 77 minuta spotkania. Może być tych minut więcej jeszcze, jeżeli będzie się utrzymywać remis. Tymczasem Pulić do Imasa. Imaz do Cierycha, Cierych do Imasa z powrotem. Imaz! Spokojnie. Rusjan Kuciak wychwytuje tą piłkę po strzale Imasa. Gajos. Konrado. Kałuziński do Konrado. Do Pietrzaka. Ten do Paixão. Kubicki. Kałuziński, Kałuziński prawie że traci siły. Jeszcze jedna zmiana w drużynie Piotra Stokowca. Kałuziński opuszcza boisko, w jego miejsce Makowski.
Za chwileczkę zamelduje się na boisku Makowski. Kałuziński. Jeszcze Kałuziński resztkami sił. Ale teraz Jagiellonia, Cierych, Wdowiak, Romanczuk, Cierych szukają okazji Białostoczanie, aby zagrozić bramce Jagiellonii, Lechii. Pulić, Imaz, Wdowiak, Imaz, Imaz, ależ tutaj niesamowita blokada, ale jeszcze zagrożenie pod bramką Kuciaka. No i za chwileczkę rozpocznie z piątki Kałuziński, Makowski. Opuszcza boisko Kałuziński, w jego miejsce Makowski. Teraz rozpocznie z piątki Rusian Kuciak. 88 minuta spotkania. Makowski. Do Paixão, Paixão, Flavio Paixão. Ależ tu na spalonym teraz Flavio. Konrado, w jego miejsce Michalik. Jeszcze jedna zmiana. Michalik to jest już ostatnia zmiana w barwach Lechii Gdańsk w biało-zielonych strojach. Rywale Gdańszczanie. Runie. Pierwszy raz chyba przy piłce Runie. Romanczuk. Doliczony czas gry. Do 99 minuty 3. Do 90 minuty 3 minuty. Doliczone. Pulić. Imaz. Cały czas Imaz numer 11. Prikryl. Przerzucenie do Prikryla. Co zrobi Prikryl? Prikryl do kolegi, do Imasa z powrotem, ale na szczęście chybiony strzał. No ale spotkanie się jeszcze nie kończy, bo jeszcze będzie dogrywka, moi drodzy. Więc jeszcze się może wiele wydarzyć. Zobaczymy, co będzie dalej. Rozpoczyna tą pierwszą część, pierwsze 15 minut dogrywki Lechia Gdańsk. Hajdary. Gajos. Nalepa. Do Kopacza. Kopacz prostopadłe podanie do Makowskiego. Makowski. Makowski. Świeża siła. Troszeczkę Makowski stracił tą piłkę, panowanie, jest rzut wolny. I jest faul na Makowskim, co wykonuje teraz rzut wolny Pietrzak. Pietrzak, Michalik. Michalik, ale tutaj zamieszanie.
Teraz Imaz. Prikryl. Olszewski. Olszewski. Do Olszewskiego kolega. Prikryl. No i z autu rozpocznie drużyna w czarnych strojach. Teraz jeszcze dośrodkowanie, no ale się nic na szczęście nie zadziało na plecach Hajdariego. Wdowiak. Wdowiak resztkami sił przewraca się. Pulić. Liczymy, że się nic nie stało. Cirych, ale do rąk Kuciaka. Bardzo niebezpieczna sytuacja Cirycha. Kubicki. Nie możemy tak stracić tej piłki. Kuciak teraz do rąk własnych ta piłka wylądowała. Ale nie możemy tak tej piłki tracić. Jest spalony i od rzutu wolnego Lechia Gdańsk. Nalepa do Kuciaka, ten z powrotem do Nalepy. Dalej Kubicki. Ten do Hajdariego. Hajdari gdzieś tam w ostateczności prawym skrzydłem, prawe skrzydło i dośrodkowanie do Flavio Paixão. Ale też błędne, no niestety bardzo błędnie jeszcze jest out w wykonaniu Lechii Gdańsk, konkretnie Pietrzaka. Pietrzak do Gajosa. Gajos do Makowskiego. Paixão, ten do Paixão. Jest 2-1 w pierwszej połowie dogrywki, ale to jeszcze nie koniec, moi drodzy, bo Gajos tutaj, Makowski, przepraszam, do Paixão to świetnie podał i mogła być to może to być zwycięska bramka w tym spotkaniu. 105 minuta, pada bramka na 2-1 dla Lechii Gdańsk. Doliczony czas gry, raptem minuta do pierwszej połowy dogrywki. Jest koniec pierwszej połowy tego starcia, w tym starciu dodatkowego czasu gry. Sędzia i od tej pory Paixão dwukrotnie strzelił bramkę, co daje prowadzenie Lechii na 2-1. Obyśmy tej szansy na wygranie tego spotkania nie stracili. Zapraszam na drugą połowę dogrywki. Rozpoczyna już naprawdę zmęczona Jagiellonia Białystok, jak i również Lechia. Imaz. Pulić.
Pulić z numerem 21. Pulić odegranie do Romanczuka. Romanczuk do Pulicia, który jest z resztkami sił. Teraz Makowski. Michalik. Michalik do kolegi. Jeszcze Michalik. Michalik teraz przewraca się, ale Paixão. Paixão na 3-1. I teraz już Lechia powinna wygrać na spokojnie to starcie, ale nie mówmy jeszcze ostatniego słowa, bo tu się może jeszcze wiele wydarzyć. Znamy takie przypadki, gdzie rywal wracał do wyrównującego stanu rzeczy, nawet jeżeli zawodnicy drużyny przeciwnej prowadzili dwiema bramkami, ależ tutaj pięknie macie na powtórce, jak Paixão jeszcze raz pokonał Steinborsa. Bramka pada w 109 minucie, czyli 4 minuty po tym, jak pierwszą bramkę strzelał Flavio Paixão. Prikryl, Borysiuk, Romanczuk, Cierych, Cierych numer 13. Cierych, Pulić. Romanczuk na plecach Gajosa. Prikryl. Prikryl dośrodkowanie, ale tutaj na szczęście nic się nie stało, bo oddalone zagrożenie przez Lechię Gdańsk. Resztkami, naprawdę resztkami sił. 115 minuta, 5 minut do końca. Wytrzymajmy, panowie. Wytrzymajcie to, panowie. Chybiony strzał tymczasem zawodnika Jagiellonii. Kuciak natychmiast rozpoczyna od bramki. Kopacz. Makowski. Makowski do Flavio Paixão. Flavio Paixão! I strzela trzecią bramkę, pokonując tym samym 3 razy Steinborsa. Gracz z numerem 28 wpisuje się na listę strzelców. Trzeci już raz, tak, trzeci już raz. 118 minuta. No to jest trzecie trafienie Flavio Paixão. Prikryl do Borysiuka, Borysiuk do Romanczuka. Romanczuk. Cirych do Borysiuka. Borysiuk do Pulicia. Pulić jeszcze coś tam próbują ugrać zawodnicy z Białegostoku. Ale jeszcze Prikryl. No, mamy koniec tego spotkania.
Lechia wygrywa nad Jagiellonią Białystok 4-1. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. I tak jak mówię, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, to jest wszystko dla Was. Ja na samo zakończenie życzę Wam szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w 2021. Mam nadzieję, że będzie to dla mnie, jak i dla Was lepszy rok. Także trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego odcinka.